Śpiewajmy coś, bo zobacz, się zaczynamy. Do boju czy coś?
A kto to jest tam mało?
Medyku wygraj! Spokojnie, szeroko, szeroko graj! Nie daj, nie daj, nie daj! Teraz jedź, jedź, jedź! Jedź szeroko, szeroko graj do linii! Na linię, jedź, jedź! Mówię o kibicach z Konina. Przenieśli ich tu. Gramy, gramy!
Gramy, skupienie i do przodu!
Zbieraj, zbieraj, nie daj! Jeszcze, jeszcze raz, jeszcze raz! Nie daj! Blokuj, blokuj to! Nie daj! Teraz wyjazd, wyjazd, szeroko, szeroko!
Chodzi spokojnie, na luzie!
Ale bramkarz, łap!
Nie nerwowo, spokojnie!
Szeroko, szeroko!
Cierpliwie!
Jedź, jedź do niej! Graj, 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 ale... Nie daj, nie daj! Nie daj, nie daj, tak, brawo, brawo! Teraz tu druga! Szeroko! Dawaj! Szeroko, szeroko graj, do linii!
Czekaj tam jedna.
Nie, nie.
Proszę Państwa, mamy wszystkie listy, więc będziemy mogli w międzyczasie również prezentować zawodniczki biorące udział w turnieju Pajor Tarczyńska Visa Summer Cup dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Zbieraj, zbieraj!
Na boisku numer jeden gra sportowa czwórka Radom kontra boisko Poznań, sportowa czwórka Radom.
Do ziemi, do ziemi, tak! Jedź, jedź, do linii, do linii! Jedź, jedź do niej, dawaj, dawaj, do Do niej! Szybsza! Nie daj, nie daj, jedź! Ej!
jeden Natalia Tujka, czterdzieści pięć Magdalena Misztal, czterdzieści Nikola Adam, czterdzieści jeden Julia Puszka, trzynaście Alicja Wieczorek, dwadzieścia pięć Lena Kaczor, dwanaście Laura Tajn, dwadzieścia cztery Laura Lisińska, dwadzieścia trzy Zuzanna Kurek, siedemnaście Nina Mirakowska, jedenaście Maja Machnio, czterdzieści cztery Amelia Świątkowska, trzydzieści cztery Pola Madej, dwanaście Natalia Jakubowska, czterdzieści osiem Amelia Kapusta.
Dobrze, dobrze! Wyżej, wyżej, wyżej! Przebij, przebij, nie daj! Tak jest! Do piły, do piły! Do piły, dawaj do niej! Dawaj, dawaj do niej! Nie sama!
Trenerem drużyny sportowej czwórki Radom Dąbrowska, Wiktoria Krzymieniecka, osiem Martyna Gierwazik, dziewięć Pola Zimna, czternaście Klaudia Staryczenko, dziewiętnaście Matylda Okupniak, cztery Aurelia Kraft, dwa Alicja Marcinkowska, jedenaście Marcela Myśli, Myślińska, siedemnaście Lilianna Taberska, osiemnaście Martyna Filipiak, pięć Maja Siejak, dwadzieścia jeden Urszula Solecka.
Ale... Łap, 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 spokojnie, tak. Jazda, na piłę, na piłę, dawaj, dawaj! Wyżej, wyżej, do niej! Do niej, do niej, do niej! Wysoko! Tak, podeszły i już gubią.
Trener Sebastian Grabarkiewicz, kierownik Dominika Drzewiecka.
Medykoni! Medykoni! Medykoni!
Julia Bałdyga, osiem Zuzanna Śliwińska, siedem Julia Piwnicka, pięć Edyta Pietrzak, siedemnaście Helena Kaszuba, jedenaście Paulina Szymaszek, szesnaście Nadia Szmyt, dziewiętnaście Lilian Diamat, dziewięć Emilia Ilska,
Zbieraj, zbieraj, nie daj! Nie daj! Tak jest! Do niej, do niej! Teraz, teraz! Teraz! Teraz, szeroko, szeroko! Ale... Teraz, teraz! Dawaj, dawaj, no!
dwadzieścia Marta Andrzejewska,
Nie daj, nie daj!
sześć Lejna Diamat i trenerzy Paulina Tylak, Martyna Dybeł, kierownik Michał Pietrzak,
Teraz, dawaj, dawaj do niej! Do niej, do niej, wysoko! Teraz, teraz, jedź! Jedź, jedź do ziemi, do ziemi! No! Kurde! Zbieraj! Jeszcze, jeszcze jedno! Zbieraj! Stoją na...
Beniaminek Profbud Krosno, jeden Lena Wanat, jedenaście Roxana Wietecha, dwadzieścia osiem Emilia Matusz, siedemnaście Kinga Siewierska, trzydzieści pięć Aleksandra Sedłak, czterdzieści jeden Małgorzata Uljasz, sześćdziesiąt Antonina Jaracz, siedemdziesiąt cztery Maria Janas, osiemdziesiąt dziewięć Maria Tuleja, dziewięćdziesiąt jeden Mola Seruga, dziewięćdziesiąt dwa Lena Wiśniewska, dziewięćdziesiąt siedem Zuzanna Żak, pięćdziesiąt trzy Laura Łętek, siedemdziesiąt trzy Izabela Jakubowska, siedemdziesiąt Julia Świątoniowska, trener Adam Domaralski.
Teraz, teraz! Nie daj, nie daj! Brawo, brawo! Tu linia dawaj! Teraz! Pał, pał, tak i tu już się pokazuj na lewo! Tu do linii uciekaj! Szeroko, dawaj! Na blisko odejdź! No teraz! Nie daj, nie daj! Do ziemi!
Skład sędziowski: Monika Mularczyk, Julia Bukarowicz, Magdalena Radajewska, Aleksandra Amiśko, Magdalena Pielas, Marta Chodorowska.
Trzymaj linię!
Zabezpieczenie medyczne turnieju prowadzą Piotr Woźniak, Kinga Adamczyk, Edyta Mosiazik. Jeśli ktoś z Państwa potrzebuje pomocy medycznej, to prosimy o zwrócenie się do karetki pogotowia.
Dawaj, dawaj, głowa w górę!
Tam Piotr, Kinga i Edyta udzielą pomocy medycznej.
Nie daj! Teraz, no! Dawaj do niej!
Uzupełniamy wodę przy wyjściu z kompleksu boisk piłkarskich. Biały, nieduży budynek, szatnia. Tam od strony boisk przy parkingu znajduje się dystrybutor z wodą, gdzie możecie Państwo uzupełnić wodę. Po zakończeniu trwających meczy nastąpi przerwa obiadowa, możliwość również skorzystania z basenów termalnych.
Druga, druga strona! Szeroko, tu szeroko graj, do linii! Ewa!
Przejdzie!
Nie! Do ziemi, do ziemi ją, nie daj, nie daj! Teraz, teraz! Teraz, teraz! Nie daj, nie daj! Nie wywalaj się na bok tam! Jedź, dawaj, dawaj do niej! Szybsza! Dobrze! Brawo! No faul! Nie daj, nie daj! Teraz, teraz! Tu szeroko! Linia tutaj! Za długo! Za długo! Dawaj, dawaj! Nic, krótko jest, ale...
Medykowi! Medykowi! Medykowi!
Na piłę, na piłę, dawaj do piły! Dawaj do niej, do niej! Wyżej, wyżej! No teraz! No!
Rzucaj to!
Rzuć! No! Kurwa! Medyk, walczyć! Walczyć, medyk, walczyć! Dawaj, dawaj! Do niej! Do niej, do niej, nie daj, nie daj, nie daj! Teraz po linii, dawaj, zostań! Dawaj, linia, linia! Jedź, jedź, dawaj, dawaj! Do niej, do niej! Ale... Wracaj, wracaj! Zbieraj, zbieraj! Nie daj! Cofaj!
Bluetooth na głośniczku i no.
Do niej, do niej, do niej, nie daj! Wypychaj ją! Nie daj, nie daj! Nie przejdzie, dobrze. Teraz, teraz!
Do piłki szybciej, kurwa.
No ale no wygrały, no ale... Teraz, teraz, teraz ty jedź i robisz ją! No ale... Teraz jedź, jedź sama! Środek! Ale... Cofaj, nie na raz! Nie daj!
Jutro kocyki bierzemy.
Teraz, teraz jedź, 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 bo nie ma z kim, sama! Jedź, jedź!
Tak, no.
Nasza, nasza do tego, nie? Gdyby nie ten, to może by... Tak.
Czekaj,
Wygrały. No, będą nudnie grać, to się rozbijemy. Obrazimy się. Robimy sobie strefę tego obrazy.
Tak, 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 okej.
Jeszcze, jeszcze raz.
Dopiero grają szesnaście minut, ale z dwie minuty była pomoc.
To może im doliczy coś, nie?
Dwie minuty leżała.
Teraz daj do nie daj, no. Teraz, teraz na piłę, na piłę! Dawaj teraz! Do niej, do niej, do niej! Nie daj, nie daj!
Przejdzie.
Zbieraj tak, ładnie ją do, zgasiła do... Jedź, teraz sama! No. Tak, tak. Dawaj do niej, do niej! Dawaj, nie fauluj, bez faulu, nie daj, nie daj, nie daj!
Dawaj Ola, sama, sama, sama!
Nie, nie daj, no przerwij! Przerwij!
Ziemią!
Do niej, do niej, do niej! Jedna nie... Do niej, do niej! Nie na raz, nie na raz! Nie daj, nie daj! Teraz, teraz! Jedź! Jedź, dawaj! Wyżej, wyżej!
Brawo!
Nie daj, nie daj!
Martyna idzie sugestii swoją.
Nie daj, nie daj, nie daj! Teraz, teraz jedź, bo nie ma z kim! Au, au, dawaj, linia, linia! Nie daj, nie daj, nie daj jej! Jedź, jedź! Nasza, nasza. Jedź, jedź, jedź! Dawaj, dawaj, dawaj! Środek!
To jest!
No! Ale... Wygnali nas.
O, sędzina biegnie, złapie zaraz.
Nie daj, nie daj, nie daj!
Brawo, Laura!
No nie!
Łap, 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 dawaj, dawaj, góra! Zbieramy, dawaj teraz, wysoko, wysoko! Do niej, do niej! Do niej, dawaj, dawaj, szybka! Jedź! Wow! Kurde! Ale jeszcze, jeszcze, nie daj!
Ty! No, co mi tu co mi tu krzyczysz?
Nie daj!
Zagłuszasz mi bęben.
Nie daj, nie daj! Przerwij! Dobrze. Teraz. Teraz, teraz! Szeroko pójdź! Ale... Jedź, jedź z nią, jedź! Dawaj, dawaj, dawaj! Za mocno. Zbieraj, zbieraj! Zbieraj, nie daj, nie daj, żeby przeszła! Spokojnie, do ziemi ją, do ziemi! Jedź, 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 dawaj, dawaj! Nie daj, nie daj! Głowa, głowa, nie daj, teraz! Druga strona, druga! Druga daj!
Lepiej.
Nie daj! Do piły, do piły! Jedź, jedź po linii! Robisz ją! Zbieraj, głowa! Nie daj! Szeroko, szeroko graj! Teraz późno! Jedź, dawaj, dawaj! Do środka, do środka! Robisz.
Rożny, rożny! Brawo, brawo, panie sędzio!
Rożny, tak, brawo, brawo! Gdzie zostają, gdzie zostają? Medykonin! Medykonin! Medykonin!
Gramy do końca! Hej, medy, gramy do końca! Gramy do końca! Hej, medy, gramy do końca! Gramy do końca! Hej, medy, gramy do końca!
Nie strasz kobietą.
Jedziemy tu latać na organizatorów, że nas tu tak, przez to tak. To się nie zgadza. Teraz, teraz jedź, jedź do końca! Do niej, do niej! Do niej! Nie daj, nie daj, nie daj, tak! Nasza.
Pod nogami przebieg.
No gdzie? Teraz, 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 teraz! Zbieraj!
Teraz, teraz pressing, dawaj!
Dawaj do niej, wysoko, wysoko!
Jeszcze, jeszcze trochę!
I teraz jedź, teraz zbieraj do ziemi, do ziemi, no!
Przejdzie, przejdzie!
Do ziemi ją! Do, do piły, dawaj, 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 dawaj!
Jest out, nasza piła. No rzucaj.
Nie daj, nie daj, nie daj, nie daj!
Jeszcze, jeszcze, pograj.
Daj, daj do linii! Dobrze, dobrze, no! Kurde, już, jest! Brawo! Dawaj! Zbieraj, zbieraj, wysoko, dawaj do niej, do niej!
Gramy, gramy jeszcze, dziewczynki, dalej, jeszcze walka!
Dawaj, dawaj jeszcze, kon... No, no!
Prezent, jest prezent.
Dawaj!
Nie wiedziała, która ma więcej, nic, nic sobie, nic sobie nie podpowiadają, zero, cisza totalna.
Tak, i we dwie i... Nasza.
Wstawaj.
No. Ej! A, ale miała szansę. Jesteśmy z wami! Medyku, jesteśmy z wami! No, za, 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 chyba...